Cześć, witajcie, z tej strony ja, Mikalo, witam was dzisiaj w nietypowym odcinku, ponieważ dzisiaj będziemy oglądać największą grupę o polskim BlockstarPlanet na Facebooku. Grupa się nazywa BlockstarPlanet BSP. Sobie do niej niedawno dołączyłem. Zobaczymy, czy coś ciekawego będzie, czy może coś o mnie będzie. Bardzo na początku mi się podoba ten jakby profil, awatar grupy, czy coś takiego. Patrzcie, naprawdę to bardzo ładnie wygląda. Tu ma członków 3800, druga chyba grupa ma 1600, tak sprawdzałem, chyba tak, nie wiem, możecie mnie poprawić. Dzisiaj sobie po prostu obejrzymy posty, zdjęcia, może jakieś memy będą, nie wiem. No to zostawcie łapkę w górę, byłoby mi bardzo miło. Nie zapomnijcie o subskrypcji tego kanału, a my możemy zaczynać. Ósma, dziewiąta, pierwsza i szósta emotka to reakcja na darmowego VIPa. Ósma, dziewiąta, pierwsza, szósta. Czyli moja reakcja na darmowego VIPa to jest płaczę ze śmiechu, nie wiem, cieszę się, uśmieszek i hehe, <laughs> więc spoko. Dzisiaj miałam włama na konto i wydał ktoś całe diaks i podaje się jeszcze za... nie wiem, kto to jest. Kto? Dobra, nieważne, nie wiem, nie jestem w temacie kompletnie. Ile około dziennie fame wbijacie? Nie wiem, zależy, ale tak pewnie z milion, ale nie odbieram tego co chwilę. LOL, te bugi są coraz dziwniejsze. No okej, zobaczmy sobie. Co? O co chodzi? Czemu ty masz na parkurze tutaj, kurczę, zagraj budu... Co? Co się zwaliło? Halo? O co chodzi? Jezu, takich bugów to ja jeszcze tutaj nie widziałem, naprawdę, lol. Wyobraź sobie, że pewnego... Dobra, poczekajcie, przeczytam i wam powiem. Aha, ci tutaj coś, Kitty Blackberry niby coś tam splagiatowała jej skina i no. Patrzcie, tutaj inspirowane Sweetowa. A tu macie inny ulubiony kolor. Nie wiem, o co chodzi, ale niby to jest chyba plagiat, więc no nie wiem. Off topic, my sobie popatrzę na moją biedną ładowarkę. Biedna <laughs> ładowarka. Jej, wspaniały konstruktor, brawo, Jezu, nagroda jeden diament, to jest naprawdę cudowne. Pooceniam skiny, iż mi się nudzi, od 1 do 10. Wysłać SS, dobra, tutaj ktoś wysłał. Ładny kolor, więc na pewno tak dziesiątka jak na razie. Włosy tutaj z tyłu mi się średnio spodobają, więc 9. I ten znak, wiecie co to jest, to też mi się to nie podoba w ogóle, co to jest, co to w ogóle za moda, żeby takie coś ubierać na skiny, znaczy takie coś budować na skinach, więc wychodzi 8 na 10, no tak może być. I beczunia emotki. Wysyłamy zdjęcia swoich plecaków piórników. Adidasik, Uwansik, Uwansik, Wansik. Nie ogarniam, no cudowny. Dobra, dobra, spoko, fajne wansy, wszyscy pumy, wansy, jakieś adidasy mają. Twój level od tyłu mówi ci, w którym wieku dożyjesz. Czekajcie, od tyłu. No to będę żył 900 lat, no 900 lat będę żył, widzicie, brawo. Pierwszy ban, ups, współczuję. Noob normal pro, bez buga. No dla mnie jest pro, bo ja takich prawie wyników nie umiem zrobić. Polecacie zeszyty z Oxforda? Ja polecam, bo są dosyć drogie. Jak są dosyć drogie, no to wiadomo, że coś jest lepsze i też miałem i naprawdę są bardzo dobre, więc polecam. Chciałam ogarnąć te nowe słodziaki z biedy, no i znalazłam to. Aha, że co? Aha, co to ma być? Tu są jakieś oczy, mi się szczerze je nie podobają, nie wiem jak wam, mi się tak niezbyt podobają.
Tu. O, siema, Strok. Jezu, komar mi lata jakiś, kurde. Jezus Maria, uciekaj. Komar, idź stąd, komar, komar. Brawo! 46 level, brawo, brawo, brawo. Marcin Kucharski. Nie warto tego instalować, lagi, tylko tyle miałam ochotę rozwalić telefon, bo nie mogłam skoczyć nawet na jedną kratkę, wykrzyknik. Zawsze jak próbuję napisać coś do kolegi, to mnie wywala. O, smutne. Back to school check. Adasiek. Wiem, ładniutkie zeszyty. Wstawać do szkoły. Nie. Hehe, zbudowałem tego skina na hiszpańskim serwie. No, ładny, chociaż jak dla mnie troszkę za dużo przekombinowany, ale jest okej. Pobiłam Olusia, ale chyba nie na długo. Wow, brawo, Karolina, brawo, brawo. A ja tam pierwszy jestem. Jej, brawo, brawo. Crystal Wings zdobył, no formalnie. Szok, niedowierzanie. Ale ładny. Chociaż to mi się tak niezbyt pasuje. I te rączki nie, ale tu jest cudo. Naprawdę. I to jest słodziutkie, ale kawaii. O, Stranger Things. Czemu? Bo mówiłem, że się za mną nie łazi, a ty łazisz. Ja tylko weszłam, no i o to, że chodzę po prostu po parkurach. Za mną chodzisz. A to, że tutaj jesteś, to przypadek? Zgłoszona. <laughs> O co chodzi? Ja nie ogarniam takich osób. Oszustka! Ukradłem dripa, wykrzyknik. Dla mnie pro. No, nawet jest okej, bo spoko, ale da się minus 3000 zrobić. Ale jest okej. Wiem, jak kupić gazetkę MSP w kioskach. Powiedzcie mi, gdzie tu sprawiedliwość XD. Nawet ładny, chociaż przekombinowany. 20 lajków. Dziatu Forward 109 lajków. Przepraszam, ale nie wiem czemu, ale mi się bardziej podoba po prawej. No w sumie. Na co lepiej zbierać? Na bananki czy na UFO? Moim zdaniem bananki są lepsze, bo UFO moim zdaniem jest okropne. Zdjęcie dla uwagi Błażeja. Dlaczego Błażej ma podobną mordę do Konka? Co? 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 Spotkaj się kiedyś Olusia, wo, wo, wo. Pro, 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 po prostu taką sławną Olusię spotkać to po prostu Fejmix. Ło, i 02 Sweetowa, wo, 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 wo. Olusia kolejna, wo, wo, a mnie nie ma. <laughs> Ło, ten skinek, no powiem wam, bardzo ładniutki. Ten bóg zmienił moje życie. Aha, no faktycznie. Jestem fanką Mikala raz, dwa, trzy. Kręcisz mi jak talerz w mikrofalówce. Chcesz zobaczyć moje kotki w piwnicy? Jestem fanką Mikala. A tu co się odwaliło z tym BSP? A tu? Jezus Maria, jakie bugi zwalone. Ło, jaki słodziutki plan lekcji. A, ło, ui. Za takie słodziaki zostawcie łapkę w górę. Więc tymi słodkimi koteczkami kończę ten odcinek. Dziękuję wam bardzo za oglądanie tego materiału. No i kotki się żegnają, więc łapacki.